Jak duży jest Księżyc? Myśląc o Księżycu, o naszym jedynym naturalnym satelicie, najczęściej w naszej świadomości odbieramy go jako obiekt nieduży. Przecież w końcu, pomimo tego, że jest niezbyt daleko od nas, to jest na przykład na nocnym niebie niewielkim obiektem. Zdajemy sobie sprawę, że Słońce jest gigantyczne, wielokrotnie większe od Ziemi, ale znajduje się w dużej odległości, więc nic dziwnego, że jest niewielkie na naszym niebie. Oczywiście nie patrzymy bezpośrednio nigdy na Słońce. I dzisiaj porozmawiamy o tym, że jednak Księżyc nie jest wcale taki mały. To jest piąty pod względem wielkości księżyc w naszym Układzie Słonecznym. Do tego, kiedy porównamy jego wielkość do Ziemi, to okaże się, że to w porównaniu do innych księżyców, gdy je porównamy do wielkości planet, które obiegają, to okaże się, że tutaj księżyc jest największy. Oczywiście w stosunku do obieganej planety. Wielkość Księżyca w stosunku do obieganej planety jest większa od pozostałych księżyców, satelit raczej, w naszym Układzie Słonecznym. Niektórzy wręcz mówią, że to prawie układ dwóch planet. Może tak tego nie nazywajmy. W końcu, kiedy może tam powstanie kiedyś duża kolonia w znaczeniu na Księżycu, to jeszcze nam się zbuntują, uważając się za zbyt ważnych, że mają taką planetę. A w rzeczywistości żadnej planety nie ma. I teraz może suche fakty, a później przejdziemy do porównywania, ponieważ w mojej opinii te suche liczby, średnica, powierzchnia mogą nie dać pojęcia o wielkości Księżyca i porównamy Księżyc do Ziemi, do największego księżyca w naszym układzie planetarnym, czyli naszym układzie słonecznym, nieplanetarnym, do Merkurego, czyli do tej najmniejszej planety oraz do Plutona, czyli do nieplanety. I zacznijmy od tych suchych faktów. Średnica Księżyca to 3474 km. Powierzchnia to niecałe 38 milionów kilometrów kwadratowych. Natomiast jeśli chodzi o objętość, to jest to 22, prawie 22 miliardy kilometrów sześciennych. No ale takie liczby nic nam nie mówią, więc porównajmy je do Ziemi. W przypadku średnicy, tutaj średnica Księżyca to około 1/4 średnicy Ziemi. 27% średnicy Ziemi. Te 3474 km Średnicy Księżyca to około 1/4 średnicy naszej planety. Czyli już to nam pokazuje, jaka jest różnica, jeśli chodzi o wielkość naszej planety i naszego naturalnego satelity. Przejdźmy dalej, przejdźmy do powierzchni. I tak jak powiedziałem, jeśli chodzi o powierzchnię Księżyca, jest to prawie 38 milionów kilometrów kwadratowych oczywiście. W przypadku Ziemi jest to zdecydowanie więcej i mówimy tutaj o tym, że jest to 510 milionów kilometrów kwadratowych. Więc powierzchnia Księżyca to 7,5% powierzchni naszej planety. A gdy porównamy powierzchnię Księżyca do powierzchni lądów na Ziemi, które to zajmują na naszej planecie 149 milionów kilometrów kwadratowych, to nadal jest to 25%. 1/4 powierzchni lądów na Ziemi odpowiada powierzchni całego Księżyca. Jeszcze raz, 7,5% całej powierzchni Ziemi i 1/4 powierzchni lądów na naszej planecie. Wspominaliśmy już o objętości Księżyca, prawie 22 miliardy kilometrów sześciennych, a to oznacza 1/50 tego, co ma w sobie Ziemia, to znaczy objętości Ziemi. 2% objętości Ziemi to Księżyc. Masa Księżyca to 1,23% masy Ziemi. Tutaj też duży wpływ na to ma gęstość, ponieważ w przypadku Księżyca jest to 3344 kg na metr sześcienny, na Ziemi jest to 5513 kg na metr sześcienny. Ale może teraz przejdźmy do porównań, ale właśnie ze wspomnianymi planetami i nieplanetą, to znaczy planetą karłowatą. I mówimy o Merkurym, czyli o tej najmniejszej z istniejących planet w naszym Układzie Słonecznym, oraz o Plutonie, który do 2006 roku też był planetą, ale wtedy stwierdzono, że nie jest planetą i odebrano mu to miano, nawet mu cyferki dodano do nazwy, żeby chyba podkreślić, że jednak już to jest planeta karłowata. Ja tu oczywiście się śmieję, mógłbym powiedzieć, że powinien dostać tytuł honorowej planety, no ale oczywiście śmiechy, chichy. Prawa naukowe, astronomiczne są takie, jakie są. Nie spełnia zasad, wynocha, zostajesz planetą karłowatą. No ale przejdźmy do tych porównań. I zacznijmy od Merkurego, który jest większy od Księżyca. Niektórym wydaje się, że Merkury jest mniejszy od Księżyca, tylko że to jest takie niewielkie nieporozumienie, ponieważ wiemy, że jest Księżyc w naszym Układzie Słonecznym, który jest większy od Merkurego. O nim też, o Ganimedesie będziemy dzisiaj rozmawiać, no ale to nie jest nasz Księżyc. I tak, Średnica Merkurego 4874 km, Księżyca 3474 km. Więc tutaj ta średnica jest prawie półtorakrotnie większa w przypadku tej planety skalistej, pierwszej planety od Słońca. Jeśli chodzi o pole powierzchni Merkurego, jest to 75 milionów kilometrów kwadratowych do 38 milionów kilometrów kwadratowych w przypadku Księżyca, czyli mówimy tutaj o połowie, o troszkę ponad połowie powierzchni Merkurego, którą zajmuje powierzchnia Księżyca. A objętość? Merkury to 60 miliardów kilometrów sześciennych, tak jak powiedzieliśmy wcześniej dwukrotnie, Księżyc niecałe 22 miliardy kilometrów sześciennych, czyli 36,6% Merkurego. Więc, no, co tu dużo mówić, Merkury jest po prostu większy. Prawie półtorakrotnie większa średnica, dwukrotnie większa objętość, dwukrotnie większa powierzchnia, a objętość niecałe 3 razy więcej w przypadku Merkurego. A jak to wygląda w porównaniu do Plutona, czyli do planety, to znaczy planetą to on był do 24 sierpnia 2006 roku, kiedy Międzynarodowa Unia Astronomiczna stwierdziła, że nie spełnia wymagań. No i od tej daty jest planetą karłowatą, plutonoidem, no nawet nazwali na cześć Plutona całą grupę obiektów kosmicznych. Ok, ale porównajmy. I tutaj oczywiście różnice są i na korzyść Księżyca. I jeśli chodzi o średnicę, Pluton to 2376 km. Księżyc, jak już chyba zapamiętaliśmy, 3474 km. Więc tu Księżyc ma prawie półtorakrotnie większą średnicę. Objętość 13 miliardów w przypadku Plutona i 22, prawie 22 miliardy w przypadku Księżyca, czyli 1,7 razy więcej, jeśli chodzi o tą objętość w przypadku Księżyca. Ale okej, o Plutonie może już skończmy. Przejdźmy do największego księżyca, czy też największego naturalnego satelity w naszym Układzie Słonecznym, czyli do Ganimedesa, satelity Jowisza oczywiście. I tak, to jest właśnie ten księżyc, który jest większy od Merkurego, ale jak jego wielkość ma się do wielkości Księżyca. Jeśli chodzi o średnicę, to Ganimedes to 5268 km. Księżyc 3474, czyli średnica Księżyca to 66% średnicy Ganimedesa. Powierzchnia Ganimedes 87 milionów kilometrów kwadratowych, Księżyc oczywiście 38 milionów kilometrów Kwadratowych. Ja tutaj podaję z nie jakąś gigantyczną dokładnością, nie będę powtarzał 38 i tak dalej, i tak dalej po przecinku ileś miejsc, no żeby ten materiał ze względów takiej dokładności nie trwał bardzo długo. Z procentami też zaokrąglamy. No ale przejdźmy do tego porównania i tak jak powiedziałem, w przypadku powierzchni Ganimedesa wynosi ona 87 milionów, w przypadku Księżyca 38. Więc Księżyc to 40, powierzchnia Księżyca to 43,6% powierzchni Ganimedesa. Objętość Ganimedesa 76 miliardów, Księżyca prawie 22 miliardy, czyli mamy 29% w przypadku objętości Księżyca w porównaniu do oczywiście Ganimedesa. Tylko że oczywiście porównując do Ganimedesa musimy wziąć pod uwagę, jak wielka, jak duża, no wielka to nie wiem, czy to jest odpowiednie słowo, jest planeta, którą okrąża, obiega. Ponieważ tutaj pamiętajmy, że Jowisz jest gigantem, nie tylko należy do olbrzymów, tych gazowych olbrzymów, ale też jego wielkość jest naprawdę imponująca. Na tle Ziemi to robi wrażenie. I tak, to jest największa planeta w naszym Układzie Słonecznym. Nic dziwnego, że te księżyce wokół niej mogą być duże. Tylko że porównując Księżyc do Ziemi, pamiętajmy o skali. Tak jak powiedziałem, w porównaniu Księżyc w porównaniu do planety, którą obiega, stosunek wielkości przemawia za tym, że tak na to patrząc jest to największy księżyc w naszym Układzie Słonecznym, ponieważ Jowisz jest zdecydowanie większy niż Ziemia. I mówimy tu o tym, że jeśli chodzi o promień, jest on 11 razy większy. Masa 317-krotnie większa. Pole powierzchni 120-krotnie większe. Objętość 1320 razy większe. Więc to, co tu porównywać Ziemię i naszego naturalnego satelitę, który jednak, kiedy spojrzymy na te różnice, naprawdę zaczyna robić wrażenie i widać, jak dużym satelitą, naturalnym satelitą jest ten nasz Księżyc. Tu trzeba też pamiętać o jego wpływie na Ziemię, o tym, że on cały czas się oddala. No już za chyba 600 milionów lat już nie będzie pełnych zaćmień Słońca. Chociaż Słońce też zacznie się zwiększać. O tym kiedyś porozmawiamy. Na teraz bardzo Wam dziękuję. Dziękuję, że jesteście, oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, wspieracie na przykład poprzez postawienie symbolicznej kawy. Link w opisie. Bardzo Wam za to dziękuję i do zobaczenia i usłyszenia ponownie.